Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Klocu i witam was w pierwszym odcinku z Harry'ego Pottera i Więzień Azkabanu. <clears throat> No to zaczynamy nową grę. <clears throat> Wcześniej już to grałem, więc... O nie? <clears throat> No i zaczynamy przygodę.
Tu jest napisane, że Syriusz Black uciekł z Azkabanu, więzienia dla czarowników.
Nikt jeszcze stamtąd nie uciekł.
Dwanaście lat temu Black ukatrupił trzynaście osób jednym przekleństwem. W Hogwarcie będziemy bezpieczni. To jest Harry. Ron, podsłuchałem, jak twój ojciec rozmawiał o Syriuszu Blacku. Ministerstwo Magii obawia się, że on chce mnie dopaść.
Black nawiał, żeby cię dorwać? O, Harry, musisz być teraz naprawdę ostrożny. Unikaj kłopotów.
Ja nie szukam kłopotów. One zwykle mnie znajdują.
Ale złapią go, prawda? Przecież szukają go również wszyscy mugole.
Parszywek! Wracaj! Nie możesz panować nad tym potworem?
Uspokój się, Ron. Obudzisz profesora Lupina.
Nie przejmuj się, Ron. Znajdziemy parszywka.
<clears throat> No i przygodę zaczynamy od szukania szczura.
Kto wie, parszywek może być gdziekolwiek.
Krzywołap nie rozumie, że polowanie na parszywka jest niewłaściwe.
Tam jest!
Wypowiedz zaklęcie Alohomora, żeby otworzyć te drzwi. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, by uaktywnić różdżkę.
Nie zwalniaj przycisku i wyceluj różdżkę za pomocą myszy. Właśnie tak.
Póki co nie będę za dużo mówił,
A teraz ale myszy wyrzucić czar.
bo jestem cały samouczek, więc...
O, tu jest!
<clears throat> Się wyciszam.
Możemy wspiąć się na bagaże. Wystarczy, że do nich podejdziemy i już możemy się wspinać.
Ech. Musimy skoczyć, żeby wdrapać się na tę skrzynię.
W porządku, ty prowadź. Podejdź i stań twarzą do skrzyni. Naciśnij prawy przycisk myszy, żeby skoczyć.
Eee. Weźmy fasolki Bertiego Botta. Fred i George chętnie wymienią się na jakieś fajne rzeczy ze swojego sklepu. Hmm. Myślę, że musimy to przepchnąć z drogi.
Albo ktoś z nas musi rzucić czar Depulso. Depulso!
Jeju, świetnie, Hermiono.
Zamknięta skrzynia.
Dobrze, to swój szczur.
Ale coś jest.
Rzuć Alohomora, żeby ją otworzyć, Hermiono.
Alohomora!
No i super, mamy dość już sporo.
Alohomora! Alohomora!
Fasolek jak na sam początek.
Mamy szczęście. Gdy wejdziemy na Księgę Pamięci, nasze przygody zostaną zapisane.
Dobra, ale nie chcę zapisywać póki co, więc...
Alohomora!
A.
A! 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 A!
Boże, gwałcę cię. Trochę ściszę. No i możemy zapisać. To możemy iść dalej.
Wspaniale. Parszywek schował się za tą ścianą.
Słuchaj, Ron, powinieneś wytresować swojego szczura.
Wow! To szafka z magicznym zamkiem. Musimy rzucić czar w tym samym momencie. Wszyscy troje. Ja zacznę, a wy dołączycie.
Kto mądry tresuje szczura?
Alohomora!
Ja tego nie wiem.
Eee, co to jest?
Twoja stara.
Garbulec, rzecz jasna.
Rzuć na to Lumos, Ron, a oświetlisz ukryty obszar. Lumos!
No. No, przejście.
Uwaga!
Yeah.
Latające księgi! Czy wszyscy pamiętają, jak rzucać zaklęcie Depulso?
Nie, zapomnieli.
Depulso.
Depulso!
A, a.
Dobra robota, Ron. No, Depulso! Była kupa śmiechu.
Nie.
Alohomora!
Odlot!
Dobra, no szybko.
Czekoladowa żaba!
Musimy skończyć ten samouczek.
Pomoże nam odzyskać. Mam dziwne przeczucie co do tego wagonu. Co może być w tych kartkach?
Na pewno nie powinniśmy tu przebywać.
Nie możemy tak zostawić parszywka, nie? Chodźcie za mną.
<laughs> O. O, żeście się wrąbali.
Kogo my tu mamy?
Wrąbali, a!
Pękala i Mądrala. Wiedziałem, że ta żałosna imitacja szczura ma coś wspólnego z tobą.
Draco Malfoy. Zamknęli cię w wagonie dla zwierząt? Tylko tu ma prawdziwych przyjaciół.
Ale pocisk.
Właściwie to mam tu przyjaciela i chcę go wam przedstawić. A teraz bądźcie grzeczni.
O nie! Cóż to za potworna książka?
Właściwie, jak sądzę, jest to potworna księga potworów.
Zaczarujcie jej kartki!
Wyrzucimy je w powietrze. Ty je wykończ, Harry.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Uwaga!
Tak, Rictusempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictusempra!
Rictus Sempra!
Jest ich zbyt wiele.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
No i padła.
Dobrze się spisaliśmy.
O!
Czy mogę teraz krzyczeć?
Ron, musisz popracować trochę nad dokładnością swoich czarów.
Ale dziecko.
Karta z czarodziejem! Uwielbiam je zbierać! Jeśli dobrze poszukamy w Hogwarcie, możemy znaleźć aż osiemdziesiąt kart.
No i w tej serii też będziemy się starać, żeby uzbierać wszystkie te, te, te karty.
Po zbieraniu kart możemy zajrzeć do folio Universitas. Wystarczy nacisnąć Escape i kliknąć na symbolu karty u góry ekranu.
Parszywek! Sprawiłeś nam sporo kłopotów, ty leniwy szczurze.
Chodźmy, lepiej wróćmy do przedziału, zanim zaczną nas szukać.
Co jest grane?
Harry! Ron, zrób wszystko, żeby przytrzymać drzwi. Ja polecę po pomoc.
Przytrzymać drzwi? Co, co tam jest?
Znowu się zapisuję. <clears throat> Harry leży, a ja tańczę. <laughs> Nie, to nie było tak. <clears throat> Mm.
<clears throat>
Depulso!
O, teraz będziemy dopiero zaczynać coś chyba grać. Nareszcie. E, gdzie teraz? O!
Depulso!
Dobra, musimy zrobić wszystko, żeby przytrzymać drzwi.
Depulso!
Ja wiedziałem. <clears throat> To, o! No to mamy przesrane.
Tu nikt nie ukrywa Blacka pod płaszczem. Odejdź!
No i profesor Lupin.
Harry, nic ci nie jest?
Co się stało?
Gówno.
Co to było?
Dementor.
Dementor. Jeden z dementorów z Azkabanu. Lepiej wracajmy. Za kilka minut będziemy w Hogwarcie.
Na pewno dobrze się czujesz, Harry? Nic, nic mi nie jest.
Na terenie zamku i błoni Hogwartu poukrywano dziesiątki sekretów. Staraj się rzucać czary na wszystkie obiecujące obiekty. <clears throat> No i tak zaczynamy grę w Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu. Teraz będę się starał mówić coś więcej, bo pewnie się nudzili. <clears throat> Nudne jest przez te pierwsze ileś tam minut, <laughs> nie wiem.
Harry, Ron i Hermiona byli szczęśliwi z powrotu do Hogwartu. Dementor nie zrobił Harry'emu żadnej krzywdy, ale obudził w nim jakiś dziwny lęk. Trójka przyjaciół pobiegła na pierwsze w semestrze zajęcia z nieukrywaną ciekawością.
Jestem profesor Lupin, wasz nowy nauczyciel obrony przed czarną magią.
Ej.
Nasze pierwsze zajęcia dotyczą czaru Carpe Retractum. Ron Weasley, mógłbyś tu łaskawie podejść?
Yy, ja?
<laughs> Widzicie Harry'ego?
Na pewno Hermiona jest dużo lepsza w zaklęciach.
Poradzisz sobie, Ron. Po prostu przejdź przez te drzwi, by zacząć.
Widzieliście tam Harry'ego? Jakoś to dziwnie usiadł. <clears throat> No to nauczymy się pierwszego czaru o nazwie Carpe Retractum. Musimy uzbierać dziesięć tarcz.
Eee, pro, pro, profesor Lupin?
Witaj, Ron. To magiczne zadanie Carpe Retractum. W tym zadaniu musisz znaleźć dziesięć tarcz. Niektóre są nieźle ukryte. Gdy znajdziesz już dziesięć tarcz, możesz odwiedzić komnatę fasolek. Jeśli nie znajdziesz od razu wszystkich tarcz, zawsze możesz tu wrócić. Znajdź wszystkie tarcze, żeby wykonać zadanie. Zaczynajmy. Carpe Retractum ma dwa zastosowania. Możesz przysuwać przedmioty do siebie albo sam zbliżać się do przedmiotu. Poszukaj rzeźby, na której możesz użyć zaklęcia i zobacz, co się będzie działo.
Carpe Retractum!
Whee!
O! Depulso! O!
Ja pierdzielę.
Carpe Retractum!
O. <clears throat> Możemy już przejść.
Znakomicie. Carpe Retractum możesz też używać do
Zu.
Carpe Retractum!
przestawiania Znajdź jakieś i rzuć czar.
Rita Spongifus. Chyba pamiętam, jak ich używać.
Teraz skocz na płytę, by wzbić się w powietrze.
A może nie?
Pamiętaj, najpierw rzuć na płytę czar Spongifus, by stała się elastyczna. Carpe Retractum służy też do przyciągania przedmiotów.
Carpe Retractum!
Znajdź coś, co możesz zaczarować, a potem wejdź na to.
A, denerwuje mnie już ten gościu. Bo to wszystko umiem, ale... Nie, bo on wie lepiej. No i to jest mój pierwszy film, więc żadnego hejtu. Piszcie w komentarzach na przykład, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jak, z jakich gier, jakieś może inne części z tej gry.
Możesz przeskakiwać takie dziury, Ron. Przytrzymaj strzałkę w górę, by podbiec do krawędzi. A gdy będziesz bliżej, naciśnij prawy przycisk myszy, by skoczyć, cały czas trzymając strzałkę.
Szkoda, że się tych samouczków nie da rady pomijać. Bardzo chętnie bym pominął.
Depulso!
A! Uuu.
Depulso!
Cóż my tu mamy?
Carpe Retractum! Cuddo! O! Alohomora!
A! Mamy pierwszego dziada.
Carpe Retractum!
Carpe Retractum może też być używane na niektórych linach. Sam spróbuj.
Carpe Retractum! Carpe Retractum!
Jezu!
O, dobra. I tutaj zakończymy odcinek, ponieważ już o, trochę tego odcinka jest. No więc spotykamy się nas- jutro, następnego dnia, nie wiem, <clears throat> wymyślę coś. Więc do zobaczenia na razie i cześć.